Ta wystawa swoją cennością i znaczeniem stawia się w rzędzie takich wydarzeń w historii nowotarskiej Galerii Jatki, jak goszczące tu niegdyś obrazy biblijne Marka Chagalla i grafiki Pabla Picassa. 60-lecie koronacji cudami słynącej figury Matki Bożej Ludźmierskiej było natchnieniem do stworzenia ekspozycji Ludźmierskie Sakralia. Myśl o pokazaniu dzieł sztuki na co dzień niedostępnych, przechowywanych w zakrystii, na plebanii, w magazynach, wyszła od poprzedniego kustosza sanktuarium Matki Bożej Ludźmierskiej, księdza Jerzego Filka. Ideę podchwycili zaangażowani w działalność Rady Parafialnej Anna i Marcin Ozorowscy oraz kierująca galerią Jatki Ania Dziubas. Nowy kustosz sanktuarium, ksiądz Maciej Ścibor, pomógł doprowadzić dzieło do szczęśliwego finału. Kluczowymi postaciami dla tego zamysłu byli także dyrektor Muzeum Archidiecezjalnego w Krakowie, ksiądz Jacek Kurzydło i profesor Anna Mlekodaj, autorka pięknego, znakomitego katalogu wystawy Rzeczy o walorach pracy naukowej.
No to wyzwanie przede wszystkim było związane z poszerzaniem granic własnej wiedzy, ponieważ nigdy jeszcze nie byłam na takiej jej krawędzi, bo wychowani w kulturze katolickiej jesteśmy opatrzeni z wieloma wizerunkami świętych, z różnego rodzaju przedstawieniami, ale nigdy nie zadajemy sobie pytania, skąd one się wzięły, czego są na ogół kopią, kto pierwszy namalował taki wizerunek, kto go nam podarował, a następnie jaką drogę przebył, aby trafić do naszych domów. I to było bardzo fascynujące, ale też czasochłonne i wymagało rzeczywiście przesunięcia granic tej wiedzy, czyli pokory poznawczej. Na tej wystawie najcenniejszymi są takie eksponaty, które nigdy nie wyszły poza ramy, poza granice kościoła, poza granice ludźmierskiego sanktuarium. Ale jest też wiele takich elementów, które my naprawdę spotykamy także w naszych świątyniach, bo to są po prostu pewne wizerunki, które upowszechniają na przykład kult Maryi albo kult doloryczny, czyli przedstawienie Pana Jezusa cierpiącego, Matki Bożej stojącej u krzyża. Nie są nam one obce. Natomiast tutaj, że to są kwestie ludźmierskie, to być może dla niektórych będzie nieco rozczarowujący fakt, że choć Ludźmierz jest najstarszą parafią na Podhalu, to jednak nasze eksponaty rzadko kiedy, poza najważniejszym, centralnym i najpiękniejszym według mnie, czyli figurą gotycką, figurą Matki Bożej niegdyś z głównego ołtarza ludźmierskiego kościoła, wszystkie inne sięgają XIX-XX wieku. One nie są tak dawne, nawet ornat bardzo piękny, który tutaj prezentujemy, jest z wieku XIX, ten w kolorystyce zielono-niebieskiej, bardzo rzadkiej.
W odniesieniu do Matki Bożej, jak się dowiedziałam, oba te kolory mają podkreślać i ziemskość, i też niebieską chwałę Maryi.
Dzięki życzliwości księdza Jacka Kurzydły przepiękna gotycka rzeźba Madonny z Dzieciątkiem, do 1938 roku obecna w ludźmierskiej świątyni, mogła choć na krótki czas wrócić na Podhale. Eksponowaną w specjalnej gablocie figurę, pod względem walorów artystycznych i urody porównywalną do Madon z Gdańska, Wrocławia i Krużlowej, możemy podziwiać zrekonstruowaną do pierwotnej postaci. W XVIII wieku bowiem gotycka rzeźba została przerobiona według ikonograficznego wzorca Matki Bożej w niebo wziętej. Subtelnej Madonnie odjęto dzieciątko, ucięto dłonie i dorobiono ręce złożone do modlitwy, a w miejscu stóp pojawiły się obłoki. Ratowana potem przed okupantem figura z lipowego drewna, która już dawno ustąpiła w ołtarzu miejsca złoconej figurze królowej Podhala, z Ludźmierza została przewieziona do Muzeum Uniwersytetu Jagiellońskiego, a dziś jest własnością Muzeum Archidiecezjalnego. Żmudne konserwatorskie zabiegi pozwoliły przywrócić rzeźbie formę, która wyszła spod ręki artysty. Tej renowacji i rekonstrukcji doczekała się figura w latach 90. Jej eksponowanie w galerii wymagało spełnienia rygorystycznych warunków konserwatorskich.
Z drżeniem serca, ale udało się bezpiecznie przetransportować Matkę Bożą, która po kilkudziesięciu latach jak wraca w te swoje strony, w których spędziła wieki, podczas różnych perypetii, które się zdarzały z tą figurą. A jednocześnie na tej wystawie też zobaczymy wiele obiektów takich, które musiały być poddane konserwacji takiej zachowawczej, po to, żebyśmy mogli jakby wydobyć to piękno, które w nich zostało ukryte, które możemy podziwiać, a przez to piękno wiemy, że to jakby nie jest najistotniejsze, chociaż ma swoją wartość i cieszy nas, ale przede wszystkim te obiekty, one rezonują na płaszczyźnie wiary. My chcemy dostrzec w tych obiektach odbicia też tych ludzi, którzy przez lata, przed dziesięcioleciami, czy nawet przed wiekami też się modlili, kształtowali swoją pobożność, tak jak my dzisiaj.
Gotyckie arcydzieło z około 1425 roku i inne skarby ludźmierskiego sanktuarium będziemy mogli oglądać do 24 września włącznie, mimo iż ten dzień będzie niedzielą. Ekipa galerii ze względu na wartość i unikatowość wystawy służy teraz odwiedzającym każdego dnia od godziny 10 do 17, również w soboty i w niedzielę.
Podobnie jak Madonna, z pierwszej połowy XV wieku pochodzi inne, bardzo przejmujące gotyckie dzieło anonimowego artysty, Vir Dolorum, czyli Mąż Boleści. Rzeźba, która niegdyś zdobiła tabernakulum, dziś należy do zbiorów Muzeum Narodowego w Krakowie i na wystawie mogła zagościć jedynie w postaci gabarytowej fotografii.
To zawsze od 100 lat, a na pewno od 60 paru, miasto przyjeżdżało do Ludźmierza i tak jest do dzisiaj, ale dzisiaj to wyjątkowa okazja. W roku 60-lecia koronacji to Ludźmierz przyjechał do miasta, żeby pokazać to, co ma najdroższego. Po prawie półrocznym staraniach udało nam się sprowadzić Matkę Bożą z 1420 roku, tą pierwszą, ale równie ważną jak ta nasza, góralska, Gaździna Podhala. Ona niestety już wróci do Krakowa, ale teraz jeszcze miesiąc będzie z nami. To górale cieszą się i witają Matkę Bożą. Zapraszam serdecznie do oglądania wystawy, przede wszystkim młodzież, bo to, że ta wystawa jest, robimy to dlatego, żeby pokazać przyszłym pokoleniom to, co w Ludźmierzu jest jeszcze cenne. Oprócz wiary, tożsamości, mamy jeszcze rzeczy bardzo bliskie sercu.
Wspaniałym oryginałem są natomiast rzeźby z lipowego drewna przedstawiające scenę pod krzyżem. Zbawicielowi, który oddał ducha, towarzyszą Matka Boleściwa z rękoma złożonymi na piersiach i umiłowany uczeń Jan. Postaci u stóp ukrzyżowanego, rozmiarów niewiele mniejszych od naturalnych, w XIX wieku stworzył Wojciech Kułach-Wawrzyńcok, ludowy rzeźbiarz z Gliczarowa. Co do krzyża z umęczonym Zbawicielem, zdaje się, że nie jest on tego samego dłuta. Lata spędzone w warunkach zewnętrznych nadały rzeźbie szczególnego wyrazu, uwydatniając słoje i porowatość drewna. Techniką, która w XIX wieku pomogła wizerunkom świętych zagościć w domach wiernych, był oleodruk. Okazy tego sposobu powielania oczywiście znajdują się w ludźmierskich zbiorach i można je oglądać na wystawie. Najczęściej są to wizerunki z nurtu Ecce Homo czy Mater Dolorosa, a obok nich oleodruk przedstawiający miłosiernego Jezusa z Milatyna.
Dla mnie fascynujące było odkrywanie pewnych etapów pobożności, które też można odczytać. Mamy tutaj wiele elementów sprzed Soboru Watykańskiego II, a po Soborze Trydenckim. A Sobór Trydencki był w połowie XVI wieku. Ludźmierz pochodzi Kościół w Ludźmierzu jest z 1234 roku, czyli jeszcze do czasów Soboru w Trydencie to już zdążył się zestarzeć. Sobór w Trydencie odmienił kościół wobec reformacji, która wtedy kościołowi naszemu katolickiemu w pewnym stopniu zagroziła, a potem był następny sobór, Sobór Watykański II i właściwie możemy te progi tutaj też w pewnym sensie dostrzec w tych właśnie eksponatach. Tutaj na przykład w tej części, którą nazwaliśmy umownie zakrystią, mamy modlitwy, które ksiądz i szaty liturgiczne przedsoborowe właśnie. Bo w 1963 roku jeszcze, Sobór wtedy już kończył swoje obrady, ale jeszcze nie było odpowiednich konstytucji i szaty liturgiczne jeszcze jakiś czas zachowały kształt przedsoborowy, później się odmieniły, więc możemy oglądać troszkę z historii Kościoła etapów także.
Poczesne miejsce zajmują w galeryjnym wnętrzu także kopie arcydzieł światowego malarstwa i cudami słynących wizerunków, czyli kopie Madon Rafaela Santi, w tym Madonny Sykstyńskiej, nieznanego autora, także portret świętego Leonarda z Porto Maurizio. Nie brakuje dwudziestowiecznych olejnych obrazów inspirowanych legendą o Matce Boskiej Piotra Stachiewicza. Wzrok przyciągają malarskie wyobrażenia Matki Boskiej Gromnicznej, pędzla Franciszka Bilczewskiego, świętego Józefa z małym Jezusem w objęciach, czy Matki Boskiej z Dzieciątkiem na ręku kroczącej przez las, również Najświętszego Serca Jezusa Antoniego Święcha z początków XX wieku. Na wystawie znalazły się też archiwalne dokumenty kościelne i teksty Biblii ilustrowane grafikami. W tylnej części galerii, na czas wystawy zwanej zakrystią, sporo miejsca zajmują unikatowe, misternie haftowane szaty liturgiczne. Są to między innymi pamiątki z koronacji cudami słynącej figury, dokonanej 15 sierpnia 1963 roku. Nie do zabytków, ale do współczesnych nam dzieł jubilerskiej sztuki zaliczyć trzeba oryginalny, wykonany ze srebra wysadzanego malachitami, dar wotywny, zestaw naczyń liturgicznych z monstrancją wyobrażającą drzewo życia, z kielichem i puszką na komunikanty. Wszystkie te artystyczne przedmioty zdobione są postaciami apostołów i Maryi. Katalog wystawy projektu Marcina Ozorowskiego z pietyzmem wydrukowany przez nowosądecki Goldruk budzi uznanie graficznymi walorami. Tekstami prócz profesor Anny Mlekodaj wypełnili go księża Jerzy Filek i Maciej Ścibor. Niezależnie od historii i charakterystyki dzieł z przywołaniem ikonograficznych wzorców, są one inkrustowane cytatami z Biblii, z homilii, z papieskich dekretów, z poezji i przekazów historycznych. Ta mozaikowa kompozycja czyni przewodnik po wystawie równie ciekawą jak wartościową pamiątką wyjątkowego wydarzenia. Ludźmierskie sakralia można też jednak oglądać z towarzyszeniem żywego słowa autorki tekstów. Z nagrania mogą korzystać wszyscy zwiedzający.
A wystawę, która będzie gościć w galerii do końca lata, objęli honorowym patronatem marszałek województwa małopolskiego Witold Kozłowski i burmistrz Nowego Targu Grzegorz Watycha.
Jest to rzeczywiście no, piękna wystawa. No, też myślę, że pokazuje naszą tutaj łączność miasta z Ludźmierzem i bardzo jestem zaszczycony, że mogłem objąć patronat nad tą wystawą. Natomiast cóż, chciałbym jedynie wyrazić takie życzenie, żeby te historyczne dzieła sztuki, dzieła, które jakby prezentują, obrazują, jak widziano, jak kiedyś pokazywano oblicze świętych, oblicze Matki Bożej, oblicze samego Stwórcy, samego Pana Jezusa i Boga, żeby te historyczne dzieła no, przemówiły do naszych współczesnych serc i sumień, żeby ta wystawa taki też wymiar duchowy również dla nas wywarła, tak mówię, w tej atmosferze jeszcze poodpustowej, kiedy od wieków no, z Nowego Targu chodziliśmy, dziadkowie chodzili po odpust, na odpust i po odpust do Ludźmierza i oby to dalej tak było, że pielgrzymujemy po to, żeby oczyścić nasze serca, a teraz tu w Nowym Targu też mamy taką ku temu okazję, żeby obcując z tą piękną sztuką również samemu stawać się szlachetniejszymi i pięknymi.
Na wernisażu, prócz tłumu gości z Ludźmierza, Nowego Targu i Krakowa oraz sióstr i księży zakonnych, zjawił się dyrektor placówki wiodącej.
Ta wystawa to jest rzecz niesamowita, bo pokazać ludziom tutaj w Nowym Targu i w regionie, co mają niesamowitego u siebie na miejscu. Tak chcieliśmy, żeby też było naszym marzeniem, udało się, żeby Matka Boska z Muzeum Archidiecezjalnego w Krakowie przyjechała, ale ludzie, którzy tu przyjdą, zobaczą, co mają na co dzień, bo to w zasadzie jest na co dzień prawie na wyciągnięcie ręki. Prawie, mówię prawie, bo to nie jest tak łatwo, ale jak niesamowitym miejscem jest sanktuarium w Ludźmierzu, jakie niesamowite historie się tutaj z tymi wszystkimi dziełami wiążą. Fenomenalny katalog do tej wystawy napisała pani profesor Mlekodaj, która opisała dokładnie nie tylko to, co oglądamy, ale też i historię, jaka się z tym wiąże. I to jest rzecz niebywała. Wydaje mi się, że każdy, kto choć trochę czuje się związany z Nowym Targiem, z regionem, powinien tu być i zobaczyć.
Oprawę muzyczną zapewnił ludźmierski zespół Podhalanie, a poczęstunek Koło Gospodyń Wiejskich z Ludźmierza.
Przestrzenią wybraną i uświęconą obecnością Maryi w cudownej figurze, przestrzenią dialogu dziecka ze swoją matką jest ludźmierskie sanktuarium, napisali księża kustosze we wstępie do katalogu. I dalej. Człowiek w boskim dialogu wyraża się słowem modlitwy, a nieraz angażuje całą osobowość i talenty. W ten sposób powstały dzieła sztuki, które podziwiamy w ludźmierskiej bazylice i które pomagają skupić wiarę i uwagę na Bogu. Ze względu na to, jakie skarby przebywają teraz w murach galerii, niezależnie od systemu alarmowego przebywa tam także ochrona. Niech to jednak nikogo nie zniechęci do odwiedzenia wystawy, która zdarzyła się raz na 60 lat.